W 11 rozdziale Księgi Daniela mamy informacje o Królu Północy i królu południa, którzy toczą ze sobą walkę, przepychają się wzajemnie, czasem wygrywa jeden, czasem drugi, ale między innymi Świadkowie Jechowe, jak również inne religie, interpretują to proroctwo do naszych czasów. Jeśli chodzi o Świadków Jehowy, to uważają oni między innymi, że Królem Północy chociażby w czasach I wojny światowej było Cesarstwo Niemieckie, a Królem Południa Wielka Brytania i że teraz Królem Północy jest Rosja, a Królem Południa Stany Zjednoczone. Problem jest jednak taki, że jedenasty rozdział księgi Daniela i wersety, na które się świadkowie powołują, przetłumaczyli we własnej Biblii nieprawidłowo i swoją interpretację naciągają pod wydarzenia, które mają obecnie miejsca. Witam wszystkich na kanale. Jeśli jesteś nowy to zapraszam do obserwacji, subskrypcji, lajkowania. Jeśli już subskrybujesz kanał to bardzo dziękuję. Zachęcam do komentowania, lajkowania, a jeśli uważasz, że kanał zasługuje na wsparcie, to można to robić poprzez YouTube bezpośrednio. Przyciski wesprzyj lub podziękuj. Portal Patronite lub supi. Linki są w opisie. Za każde wspieranie bardzo dziękuję i to pomoże w rozwoju kanału. Tak więc w jaki sposób interpretują świadkowie Jehowy fragmenty z księgi Daniela? Otóż, kiedy zobaczymy w ich Biblii, w przekładzie Nowego Świata, fragment z 25 i 26 wersetu księgi Daniela, 11 rozdziału, to tutaj czytamy: Nabierze sił oraz odwagi, żeby z wielkim wojskiem wystąpić przeciw królowi południa. A król południa przygotuje się do wojny, zbierając niezwykle liczne, potężne wojsko. On jednak się nie ostoi, bo będą przeciw niemu knuć intrygi. Do upadku dopro doprowadzą go jadający jego przysmaki, jego wojsko zostanie zmiecione i będzie wielu zabitych. Ciało kierownicze świadkowychowe przetłumaczyło ten fragment w taki sposób, że w drugim zdaniu 25 rozdziału, po nim postawili kropkę, dodali on, w ten sposób uważają, że to on odnosi się do króla północy. Ale nawet jak się czyta ten werset w przekładzie Nowego Świata, w tym wydaniu do studium, czyli w tej słynnej srebrnej Biblii, to czytamy to w ten sposób, to można odebrać, że nie ostoi się król południa. No bo zobaczmy jeszcze raz, a król południa przygotuje się do wojny, zbierając niezwykle liczne, potężne wojsko, on jednak się nie ostoi, bo będą przeciw niemu knuć intrygi. Świadkowie Jehowy twierdzą, że to się odnosi do Króla Północy. Dlaczego? Bo tak im powiedziało ciało kierownicze i Strażnica i sami nie myślą. I zobaczymy z 20. roku w Strażnicy wyjaśnienie tego fragmentu. W roku 1871, rok po tym, jak Russell utworzył grupę studiującą Biblię, ponownie pojawił się Król Północy. No po prostu to jest ciekawe, że rok po tym, jak Russell utworzył grupę studiującą Biblię, to akurat dlatego Król Północy się nagle pojawił. Po prostu ich pojmowanie historii, rzeczywistości i ta centralizacja, że wszyscy się patrzą na świadków Jehowy, i to jest w ogóle, oni są najważniejsi. To jest naprawdę postawa bardzo pokorna. Za sprawą Ottona von Bismarka powstało wtedy cesarstwo niemieckie. Król Prus Wilhelm I został cesarzem i mianował Bismarka kanclerzem. W kolejnych dziesięcioleciach Niemcy stały się potęgą kolonialną, i tak dalej. Miały liczne wojska, drugą co do wielkości flotę na świecie, i wykorzystały to podczas I wojny światowej przeciwko Wielkiej Brytanii. Daniel zapowiedział, co ostatecznie stanie się z cesarstwem niemieckim i jego armią. W prorostwie czytamy, że król północy się nie i Dlaczego? Bo będą przeciwnie mógł knuć intrygi. Do upadku doprowadzą go jadający, jego przysmaki. Tak więc tutaj wyraźnie oni wskazują na to, że król północy to cesarstwo niemieckie, mylnie tłumacząc ten fragment Biblii. A dlaczego mylnie? No bo zobaczmy sobie na interlinearną wersji Biblii, księgadania 11, rozdział 25, werset. I co tutaj mamy napisane? Będzie pobudzał swą siłę i serce przeciw królowi południa z wielką mocą. Król zaś południa będzie się zbroił na wojnę, zbierając wielkie i potężne wojsko, ale nie zazna powodzenia, ponieważ będą knuć złe zamysły przeciw niemu. Wyraźnie tutaj widać, że król południa przegrywa. A ciało kierownicze świadkowych strażnicy oszukuje swoich wyznawców i podstosowuje werset pod swoją doktrynę naciąga tłumaczenie, że to król północy przegrywa. A zobaczmy jeszcze, jak inne polskie przykłady tłumaczą ten fragment Biblii. Edycja świętego Pawła mówi: Pomnoży swoją siłę i wywyższy serce. Wyruszy przeciw królowi południa z wielkim wojskiem. Król południa uzbroi się, zbierając wielkie i potężne wojsko, ale nie zdoła się oprzeć. Wszystkie plany wojenne zostaną skierowane przeciwko niemu. Towarzysze jego stołu doprowadzą go do upadku, jego wojsko rozproszy się i wielu polegnie. Czyli król południa nie zdoła się oprzeć, czyli też przegrywa. Uwspółcześniona Biblia Gdańska, 25 werset, potem obudzi swoją moc i swe serce przeciw królowi południa z wielkim wojskiem. Król południa przygotuje się do walki z wielkim i potężnym wojskiem, ale się nie oprze, gdyż obmyślą przeciwko niemu zdradę. Kolejny przykład. Wyraźnie tłumaczenie pokazuje, że król południa przegrywa. Biblia Warszawska. Wzbudzi swoją siłę i swoją odwagę z wielkim wojskiem przeciwko królowi południa, a król południa przygotuje się do walki z wielkim i bardzo potężnym wojskiem, lecz nic nie wskura, gdyż plany uknują przeciwko niemu, towarzysze jego stołu doprowadzą go do upadku, jego wojsko pójdzie w rozsypkę i padnie wielu zabitych. Ten sam fragment Biblii w innym przekładzie też wyraźnie pokazuje, że król południa przegrywa. Rolf Furuli, który jest znawcą języków starożytnych, również języków biblijnych, na swojej stronie bardzo obszerne wyjaśnienia zamieścił w tej kwestii. Tam powołuje się na fonetykę, na to, że ciało kierownicze nie zna się na językach starożytnych, dlatego tłumaczą ten fragment Biblii nie dość, że źle, no to jeszcze naciągają to tłumaczenie w strażnicy pod swoje wizje i pod swoje interpretacje Biblii. W tej jego opinii i w tym wyjaśnieniach jest bardzo szczegółowo opisane to zagadnienie i wchodzi bardzo mocno w akademicki sposób w zagadnienia leksykalne. Jeśli będziecie chcieli, to możecie sobie poszukać też w Google. To znajdziecie ten fragment. Jeśli mi się uda, to też go wkleję w opisie do filmu. Tak więc, abstrahując już od tego, że większość uczonych, którzy badają Biblię, wyraźnie wskazują na to, że to proroctwo dotyczyło tak naprawdę wcześniejszych czasów, to gdybyśmy już nawet pominęli te fakty dotyczące badań nad księgą Daniela i tego, co ustalają uczeni i przyjmujemy, że to proroctwo ma zastosowanie w naszych czasach, to po prostu narracja z działa kierowniczego, że królem północy jest to mocarstwo, królem południa jest to mocarstwo i tak dalej, i tak dalej, Legło w gruzach. Nie, tak nie jest, bo wyraźnie pokazuje to Biblia, przetłumaczona prawidłowo i każdy przekład, jak widać tutaj, tłumaczy to wyraźniej. I widać to, że król północy wygrał wtedy z królem południe w tym fragmencie, a nie odwrotnie, tak jakby chciało ciało kierownicze świadków Jehowy, i tak jak kłamie innym, podsuwając przede wszystkim świadkom Jehowy, czyli swoim własnym, tak zwanym owieczkom, a raczej baranom prowadzonym na rzeź, takie wyjaśnienia, a nikt inny się nie zastanowi. Zresztą, kiedy ja sam pokazywałem te fragmenty Biblii innym, no to oczywiście to widzieli, ale nic z tym nie zrobili, bo nawet jak światełko widzi coś takiego, to będzie sobie próbował w większości to zracjonalizować. Niestety widać, że nawet coś takiego nie obudzi wielu świadków Jehowy, co jest dla mnie dziwne, no bo kiedy ja to akurat zobaczyłem, to wydawało mi się to, że jest to oczywiste. Ale niektórzy zastanawiali się, co to znaczy to on, do kogo to się tam odnosi. Podawali oczywiście wyjaśnienia ze strażnicy, a na te argumenty, jak czytali później te fragmenty, no to oczywiście było to dla nich dziwne, że tak jest to tłumaczone, ale no, widać, że Biblia nawet jak mówi jedno, to świadek Jehowy w większości przypadków będzie wierzył w to, co mówi mu ciało kierownicze, czyli idzie za ludźmi, a oni sami mówią, że przecież to Bóg i Jezus jest ich, jest ich przywódcami, że oni ludzkich przywódców nie mają. Tak więc sami siebie oszukują. I tak to wygląda, jeśli słuchacie to świadkowie Jehowy i się zastanawiacie, może jesteście pimo, to zobaczcie, jak to działa w waszej organizacji, jak jesteście oszukiwani, w jaki sposób ciało kierownicze nagina Biblię do własnych koncepcji i interpretacji, żeby cała ta mitologia stworzona przez nich trzymała się tak zwanej kupy. A sensu i logiki w tym żadnej nie ma. Zresztą ja bym nie zaufał ludziom, którzy nie znają języków starożytnych, nie są fachowcami w tych dziedzinach, no ale wy ufacie, bo uważacie, że człowiek, który skończył jakąś szkołę, może podstawową albo średnią, to jest fachowcem w dziedzinie tłumaczenia Biblii, a tak nie jest. Pokazuję to różne przykłady, m.in. ten omawiany dzisiaj z księgi Daniela. Jeśli jesteś Pimo Pomo, potrzebujesz pomocy, to zachęcam też do kontaktu na maila czy przez Telegram Postaramy się pomóc, bo wiemy też, że jest to mocno uciążliwe, kiedy chcesz odejść z organizacji, ale nie masz żadnych znajomych, nie wiesz co zrobić, może nie wiesz jak dalej działać, czy masz wątpliwości co do różnych biblijnych nauk, czy tego co robi organizacja, także na miarę swoich możliwości też będziemy chcieli pomóc. Jak chcesz to zrobić, to zapraszam do tego kontaktu. Dzięki za wysłuchanie tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnym.